Ta karta potrzebuje egzorcysty. I oto jestem na miejscu. Czas na mnie i na R X sześć tysięcy osiemset X T w wersji Red Devil Limited Edition. Spójrzcie tylko na tego diabła, cóż to jest za karta? Kawał masywnej, agresywnej z wyglądu trzystu dwudziestomilimetrowej konstrukcji z układem Navi dwadzieścia jeden. Do tego jeszcze w limitowanej edycji z numerem zero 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 dwa na tysiąc. Mogę się tylko śmiać pod nosem, twierdząc, że otrzymałem tę kartę zaraz po procesie PowerColora. Zostawmy jednak humor na później, skupmy się na konkretach. Długość karty jest niczym przy jej wysokości. Red Devil to trzyslotowa karta graficzna. Jest to wynik instalacji na jej laminacie ogromniastego chłodzenia. Aktywna część coolingu skupia w sobie zestaw trzech wentylatorów. Osadzone w sekcjach bocznych liczą sobie sto milimetrów średnicy, środkowy niewiele mniej, po dziewięćdziesiąt. Byłbym jednak niemądry, gdybym powiedział, że to one zrobiły na mnie tak duże wrażenie. Całe piękno karty kryje się pod osłoną chłodzenia. Szczerze mówiąc, ciężko mi teraz przypomnieć sobie, czy trzymałem w dłoniach G P U z tak konkretnym radiatorem. Skoro o nim mowa, to zauważcie proszę, że mamy do czynienia z dwuczęściowym odpromiennikiem z zawartością siedmiu poniklowanych ciepłowodów o średnicy od sześciu do ośmiu milimetrów. Ciepło z takich elementów jak MOSFET, układ graficzny czy pamięci G D D R sześć najpierw odbierane jest przez miedzianą płytkę, a następnie transferowane do finów. Na rewersie spotkamy się jakżeby inaczej z aluminiowym backplate'em i to właśnie na nim widnieje informacja o specjalnej, limitowanej edycji Red Devila, która trafiła do moich rąk. Jest tu także druga adnotacja, konkretnie mówiąc tycząca się BIOSów PowerColora. Otóż tak, karta ma dwie kości BIOSu pozwalające na wybranie trybu pracy między O C a Silent. W trybie ciszy karta pracuje z ustawieniami modelu referencyjnego. Po fabrycznym O C zmianie ulega Power Limit, a zegary przyspieszają o równe dziewięćdziesiąt megaherców. Jak przystało na kartę z roku dwa tysiące dwudziestego, jest ona podświetlana L E D ami R G B, ba nawet dysponuje złączem R G B W. Zasilanie karty to system dwa razy sześć plus dwa pin, a wyjścia obrazowe to kolejno H D M I, dwa razy DisplayPort i U S B typu C.
Premierowy test R X-ów serii sześć tysięcy zaskoczył wielu z nas, także pod kątem kultury pracy tych układów. Czy model niereferencyjny jest w stanie wzbudzić w nas jeszcze większy podziw? Jak najbardziej. PowerColor Red Devil na obu biosach radzi sobie bardzo dobrze. Quiet to kwestia poniżej tysiąca obrotów na minutę przy maksymalnej temperaturze siedemdziesięciu sześciu stopni Celsjusza. Szczerze, karty nie da się usłyszeć. W trybie O C obroty rosną do tysiąca stu R P M, ale za to temperatura spada do okolic siedemdziesięciu stopni. Pod kreską ląduje za to praca Red Devila z chwilą wykonania autorskiego O C. O ile jeszcze temperaturę układu da się zaakceptować, tak obroty wysokości tysiąca czterystu pięćdziesięciu staną się problematyczne dla osób szczególnie wyczulonych na hałas. A tak w ogóle przy okazji, to wiedzcie, że jest problem z działaniem sterowników R X sześć tysięcy osiemset X T. Już nie mówię o black screenach, które trapiły R X pięć tysięcy siedemset, ale o zachowanie wentylatorów. Otóż ta karta bardzo szybko łapała pułap tysiąca trzystu obrotów na minutę, po czym wraz z upływem czasu jej obroty spadały do poziomu ustalonego przez producenta. Ale według mnie to powinno wyglądać inaczej, odwrotnie. Czyli najpierw obroty powinny rosnąć wraz z temperaturą, a nie spadać. What the hell. Red Devil ma absolutnie wszystko, by zostać najszybszym modelem R X sześć tysięcy osiemset X T. Ciężko jednak będzie mi to zweryfikować w tej chwili przez fakt niedysponowania jego konkurencją. Wynik konfrontacji z modelem referencyjnym był jednak z góry znany. Dzięki fabrycznemu O C Diabełek wyprzedził produkcję A M D o kilka procent. Nie mówimy tu o dużych różnicach, ale w końcu powinniście wiedzieć, że zazwyczaj overclocking stosowany przez producentów kart podwyższa ich osiągi o mniej więcej trzy, cztery, czasem pięć procent. Aha, zauważcie, że nawet w trybie Quiet PowerColor okazał się szybszy od referenta. Ta karta to prawdziwy diabeł i nie dziwcie się, że potrzebny był tu egzorcysta. Kręci się ona niesamowicie. dwa tysiące siedemset dwadzieścia pięć megaherców. Taki maksymalny, stabilny zegar osiągnąłem na układzie graficznym Navi dwadzieścia jeden w ujęciu PowerColora. Ale żeby nie było tak różowo, w niektórych tylko tytułach jest ona w stanie pracować z takim taktowaniem wysokości dwa tysiące siedemset megaherców. Power Limit niestety ogranicza tę kartę i na przykład w Wiedźminie przy trzystudwudziestowatowym limicie mocy zegary karty oscylują wokół dwa tysiące trzystu pięćdziesięciu megaherców, więc daleko do tego najlepszego rezultatu na przykład z Horizon Zero Dawn. Na to chciałem zwrócić uwagę, że ten Power Limit jednak jest, no, dosyć, e, niski.
Co to jest za karta? Moi drodzy, potężna konstrukcja. I wiem, za chwilę pojawią się śmieszne komentarze w stylu p, o, ty, ẹżna, ale jak inaczej ją nazwać? Tak rozbudowany układ chłodzenia. Aluminiowy backplate na rewersie, także po części aluminiowa osłona, R G B, cooler, który cały czas robi na mnie przeogromne wrażenie. Świetny design, nawet zawartość pudełka w limitowanej edycji wraz z tymi kapsami na klawiaturę, no wszystko to daje wyraz tej karcie, tej niesamowitej konstrukcji, która jednak nie jest bez wad, co chciałem zauważyć, bo oczywiście mówimy w tym momencie o e, tym fenomenalnym sprawowaniu się tej karty w komputerze, o tym, jak wygląda jej kultura pracy na obu biosach, jak wyglądają temperatury, e, jakie wrażenie ona robi na odbiorcy, no ale jednak umówmy się szczerze, że po pierwsze dostępność tej karty jest zerowa na ten moment, po drugie ona wejdzie na rynek w cenie osiemset dolarów lub nawet wyższej, co oznacza, że od tego standardowego modelu może być droższa nawet o kilkaset złotych. To jest kwestia sześciu, siedmiu stów, a więc sporo jak za model niereferencyjny. Umówmy się, no jest to karta przeznaczona dla najbardziej wymagającej strony, czyli dla tych fanatyków P C Master Race, dla osób, które chcą uzyskać jak najlepsze osiągi. Tym niemniej nie powiedziałbym, że dla wszystkich osób, które są związane z overclockingiem. Otóż ta karta jest jednak limitowana przez no, power limit, tak się powtórzę, zawsze używam tego sformułowania, ograniczona przez power limit, no, ale jak to inaczej powiedzieć, po prostu moc wstrzymuje zegar tej karty w niektórych tytułach, chociażby w Wiedźminie trzy Dziki Gon, gdzie te taktowania spadają do dwóch tysięcy trzystu pięćdziesięciu megaherców. Ja wiem, zawsze podaję przykład Wiedźmina, ale jest on no, taki bardzo wymagający, jeśli chodzi o działanie karty graficznej, szczególnie w tej lokacji, w której ja go testuję. Dual BIOS, który także funkcjonuje jak należy. Temperatury są wyższe w trybie Quiet, ale obroty spadają do dziewięciuset R P M. To jest coś znowu fantastycznego. Także tak, cena zdecydowanie wysoka, power limit, który moim zdaniem powinien być wyższy, być może doczekamy się nowego BIOSu, być może jakichś autorskich modyfikacji. No nie ukrywam, że szkoda, jest mi bardzo szkoda, że ta karta musi ode mnie odjechać. No ale cóż, takie jest życie testera, nie zawsze te karty zostają, tak jak ostatnio pisałem o tym. Moi drodzy, żegnam się z Wami tą niesamowitą konstrukcją i bardzo się cieszę, że miałem okazję ją testować, że miałem w ogóle trz-, okazję trzymać się w swoich dłoniach, szczególnie z numerem zero zero dwa Limited Edition. I tyle. Pa, pa. Tobie też muszę powiedzieć pa, pa, Red Devilku.